Ja może, żeby nie przedłużać, widziałem wywiad Pawła z taką inicjatywą, aby podać sobie rękę.
Dobrze.
Ja uważam, że, że trzeba te animozje zostawiamy poza, poza klatką.
No to i ja, no jak wszyscy to wszyscy.
Sport to jest sport i niech tak pozostanie. To oczywiście, zaraz tutaj Paweł powie, ale to oczywiście nie wyklucza, w żaden sposób nie wyklucza naszej rewanżowej walki bokserskiej, czy na, na zasadach boksu. Natomiast niech jakby wychodzę naprzeciw, nie ma co już tego drążyć, podaliśmy sobie ręce i niech te negatywne emocje pozostaną za nami.
Jak mogę się wypowiedzieć, to ja chciałem też powiedzieć, że e, sport powinien być e, miejscem, w którym e, właśnie takie zachowania e, pokazujemy na tle sportowym, na tle swoich umiejętności, a nie na tle e, niezgody, wyzwisk, e, które ostatnio mocno panują w internecie i tak dalej. E, Myślę, że tak jak tutaj dzisiaj gościem jest e, córeczka Marcina, e, bardzo się cieszy, jak e, tata się fajnie wypowiada, no nie? I jak się tu uśmiechamy, a nie, a nie kłócimy. Chcemy dawać dobry przykład, jesteśmy oboje ojcami, mamy oboje śliczne córeczki e, i myślę, że to jest odpowiedni moment, już dawno powinniśmy zakończyć ten spór. E, No i chyba dorośliśmy na ten moment, żeby się pogodzić, podać sobie rękę. E, oczywiście, tak jak wspominałem, e, zakopujemy topór, e, ale nie uciekam też, żebyś wiedział, tak jak e, obiecałem ci rewanż, e, chciałbym, żebyś wiedział, że się z tego nie wycofuję, e, że daję ci szansę tego rewanżu na twoich zasadach, na zasadach boksu.
Tak. Paweł, liczę na to, że się spotkamy na zasadach bokserskich. Wiem też, że masz jakieś tam obostrzenia e, kontraktowe póki co.
Dokładnie.
Ja idę dalej i, i spotkam się na następnej gali najprawdopodobniej z Bestią Piechowiakiem. Natomiast bardzo bym sobie życzył tego, aby do naszej rywalizacji sportowej i tylko sportowej doszło na jeszcze kolejnej gali w M M A. Mam nadzieję, że już nic nie stanie na przeszkodzie, jeśli chodzi o takie kwestie kontraktowe, które, które będziesz musiał jakoś tam porozwiązywać, ale to już nie moja w tym głowa, tylko włodarzy i, i, i twoja. Z mojej strony tyle. Wszystkim życzę bardzo dobrego jeszcze raz. Cześć, pozdrowienia dla rodzinki.
Jeszcze raz piona. Również wzajemnie.
Piona.